Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota z Lilly. I jak co piątek, kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się ciekawym tematem polaryzacji poszczególnych kart, poszczególnych energii. Ten temat przepięknie łączy nam się z naszym kursem łączenia kart Tarota, który jest dla Was dostępny, kochani, zarówno na kanale Tarot i Oracle, jak i na kanale Mistyczny Ogród u Lilly, tu i tu na trzecim poziomie wspierania. Kto ma ochotę, serdecznie zapraszam. A dzisiaj zajmijmy się już polaryzacją. Jak widzicie, wzięłam nam karty The Gilded Tarot Cira Marchettiego. Wzięłam specjalnie, aby pokazać moje, które są już bardzo stare i jak widzicie nadgryzione zębem czasu, co dla mnie jest absolutnie niezwykłe. Mnóstwo jest tu wspomnień pracy z nimi. Karty stare, z którymi długo pracujemy, w moim postrzeganiu są bardzo wartościowe, ponieważ jest ta energia nasza połączona właśnie z tym, z tym narzędziem, z tym tarotem. Tutaj, kochani, mm, tak, możemy popracować razem, czyli przygotuj sobie karty swoje, potasuj sobie troszkę, oczyść sobie. E, możesz rozłożyć minerałki, tak jak ja tutaj mam. O, zobaczcie, fajna współpraca, prawda? E, możesz sobie przygotować swoje miejsce, zapalić świeczuszkę. Oczywiście możesz to też zrobić później, możesz sobie obejrzeć ten odcinek na przykład drugi raz po premierze i popracować. Ja uważam, że teoria jest ok, ale najlepiej jest od teorii od razu przejść do praktyki. Właśnie na tym kursie w ten sposób też pracujemy sobie. Zawsze zachęcam do tego, żeby zatrzymać materiał, żeby przygotować sobie swoje stanowisko, swoje karty i pracować razem ze mną. Dzisiaj zastanowimy się nad polaryzacją poszczególnych energii. Istnieją, kochani, trzy polaryzacje główne, które mm, oczywiście pomagają nam, jeżeli mamy tą świadomość w pracy, w analizie poszczególnych rozkładów. W tym momencie rozłożę Wam tu trzy karty, położę Wam tu trzy karty, które będą reprezentować właśnie te poszczególne polaryzacje. Dobrze. Weźmy sobie może polaryzację po lewej stronie, będziemy mieć polaryzację negatywną, dziewięć mieczy. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Następnie weźmy sobie polaryzację super pozytywną, żebyście to tak fajnie widzieli. Już Wam szukam, kochani. Akurat nam się tak ułożyły.
Że są dalej. O, na przykład dziewięć kielichów. Jest to polaryzacja pozytywna. I weźmy sobie jakąś kartę, która może mieć obie polaryzacje w sobie mm, zawarte, czy też e, moglibyśmy powiedzieć, e, że jest to taka polaryzacja neutralna. Tak szukam właśnie takiej jak najbardziej neutralnej. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę i zna temat, możesz napisać w komentarzu, które na przykład karty są w tej neutralnej polaryzacji, prawda? No, przyjmijmy, że na przykład karta głupca, ponieważ jest to oczywiście każda neutralna polaryzacja może być też polaryzacją negatywną bądź też pozytywną, w zależności od tego, słuchajcie, jakie karty, jakie energie leżą obok jakby tej neutralnej karty o neutralnej polaryzacji. Ok, już mówię, kochani, o co tutaj chodzi. <clears throat> Może skupmy się na razie na polaryzacji pozytywnej, bo to jest najłatwiej zrozumieć. Tak, dziewiątka kielichów zdecydowanie jest energią pozytywną. Tak ją postrzegamy. Oczywiście mówimy tutaj, kochani, w ustawieniu prostym i tylko te ustawienia będziemy dzisiaj brać pod uwagę, czyli jeżeli karta wypada w ten sposób, prawda? Dziewiąteczka kielichów nasuwa nam odczucia bardzo pozytywne. Kiedy ją widzimy, czuje nam się ciepło na serduszku, prawda? Wiemy, że to jest coś dobrego, wiemy, że to jest coś pozytywnego. Jeżeli chodzi ogólnie o rozpatrywanie polaryzacji energii, wibracji w dzisiejszym odcinku, pamiętajcie, że mówię z własnego doświadczenia. Nie jest to w żaden sposób poparte żadną książką, innym postrzeganiem czy inną perspektywą jakiegokolwiek autora, którego możecie znać. Dlatego to, co będę przedstawiać w dzisiejszym odcinku, może się różnić troszeczkę między na przykład moim podejściem i doświadczeniem, postrzeganiem, a jakąś książką, którą może masz i te polaryzacje mogą być tam określone. Bardzo ważne jest w pracy z tarotem, aby mieć samodzielne postrzeganie i pozwalać właśnie wewnętrznej energii, intuicji postrzegać daną kartę na swój własny, indywidualny sposób. Oczywiście są takie karty właśnie jak dziewięć kielichów, która zawsze jest dla każdego pozytywna.
I raczej nie ma tutaj różnic, ale na przykład neutralna polaryzacja może już się różnić w postrzeganiu przez poszczególne osoby, które mówią o tarocie. Także to tak tytułem wstępu i podpowiedzi, żebyście się, kochani, nie zdziwili, że może gdzieś być inaczej. To jest moje doświadczenie, które Wam przekazuję teraz. Dziewiąteczka mieczy, też dziewiątka, zobaczcie, a jaka różna. Wiemy, że tutaj dzieje się coś złego. Ta osoba bardzo się blokuje, nawet ma założone tu ręce na klatce piersiowej, boi się, jest tu dużo lęku, jest tu dużo stresu, jest tu dużo wątpliwości i takiego negatywnego postrzegania jakiejś sytuacji, która się wydarzyła. Jest to zdecydowanie negatywna polaryzacja. Karta głupca natomiast może być czasem postrzegana jako e, jakby referencja, czy może powiedzmy prościej, jako dana osoba, o którą pytamy, na przykład dana sytuacja, jaką pytamy, dane wydarzenie, o jakie pytamy, prawda? Dlatego tutaj postanowiłam położyć kartę głupca na środku jako neutralną polaryzację. Oczywiście w zależności od czytania i tego, czy traktujesz kartę głupca w tarocie, w rozkładzie jako właśnie reprezentację danej osoby, sytuacji czy wydarzenia, lub też jako kolejną z kart, które wskazują, podpowiadają, wówczas będziesz inaczej patrzeć na, na dwa różne sposoby na tą kartę, prawda? <clears throat> Tak. Świadomość tego, że dana karta ma polaryzację pozytywną, negatywną bądź też neutralną, bardzo znacząco wpływa na umiejętność odczytania danego rozkładu i też kwestii, w którą stronę ta sytuacja, to wydarzenie idzie, prawda? Dobrze, czyli pokażę Wam tu jeszcze kilka, po prostu tak teoretycznie na sucho, że tak powiem, żebyście załapali, o co chodzi z tymi polaryzacjami na sto procent, jeżeli dla kogoś to jest nowy temat, a później sobie zrobimy ze dwa przykłady konkretne na czytankach, na rozkładzikach malutkich, takich dwie, trzy karty, może cztery, żebyście też widzieli, jak to potem pomaga w tych rozkładach i oczywiście tego rodzaju analizy sobie właśnie robimy na tym kursie łączenia kart tarota. Jakby ktoś miał ochotę dołączyć, zapraszamy serdecznie. Tak, skupmy się teraz tutaj dalej. Neutralna polaryzacja, czy inaczej polaryzacja danej karty, która może być też negatywna albo pozytywna.
W moim postrzeganiu jest to Królowa Mieczy. Królowa Mieczy może być postrzegana jako bardzo negatywna energia, może być postrzegana jako bardzo pozytywna energia, albo może być postrzegana jako figura, czyli reprezentant danej osoby i wówczas jest to kompletnie neutralna polaryzacja. Karta Gwiazda jak najbardziej jest polaryzacją pozytywną, ponieważ wskazuje nam jakiś trudny czas się kończy, prawda? Idziemy ku nowemu, jest to jakieś uzdrowienie, szczęśliwa gwiazda, bardzo pozytywna polaryzacja. Dobrze, szukamy teraz, mm, o, na przykład dziesięć buław jest, jest energią, która pokazuje ciężar, która pokazuje trud, prawda? Coś bardzo się ciągnie, jest obciążające. Zdecydowanie jest to polaryzacja negatywna. Zobaczmy dalej, co tutaj jeszcze byśmy znaleźli. Na przykład, zobaczcie, dziesiąteczka kielichów, super fantastyczna energia, szczęście, spełnienie, dużo fajnych rzeczy się dzieje, polaryzacja zdecydowanie pozytywna. Pięć mieczy, udowadnianie sobie, wychodzenie z ego, taka walka, gdzie nikt nie wygrywa, albo lęk przed porażką, zdecydowanie negatywna polaryzacja. Te neutralne polaryzacje wcale nie jest tak łatwo odnaleźć. Na przykład dwójeczka buław może być oczywiście bardzo pozytywną polaryzacją, bardzo pozytywną energią i kartą, jeżeli, jeżeli jest przy pozytywnych energiach. Może być też oczywiście bardzo negatywną polaryzacją, jeżeli stoi przy negatywnych energiach. I wtedy też traktować możemy tą kartę jako potężne ostrzeżenie, żeby wybrać właściwą ścieżkę. Ale może być to też absolutnie neutralna polaryzacja, ponieważ na przykład będziemy to traktować jako wybór. A wiadomo, że wybór sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. Dopiero konsekwencje tego wyboru, prawda, niosą ze sobą konkretne wartości, prawda? Czyli wtedy dopiero jesteśmy w stanie ocenić, czy to było właściwe pozytywne, czyli w tej polaryzacji pozytywnej, czy negatywne. Dlatego niektóre energie w moim postrzeganiu możemy w ten sposób ocenić. Kolejna energia, wieża. Hmm, oczywiście niektórzy lubią energię karty wieży, tak jak ja, natomiast nie mogę jej postawić z tej strony, ponieważ wieża pokanuje, pokazuje zawsze bardzo radykalne zmiany, bardzo krytyczne przeżycia, sytuacje, więc zdecydowanie musi być ona tutaj, pomimo całej mojej sympatii do tej karty, słuchajcie.
Natomiast oczywiście, że na przykład dwójeczka kielichów jest przepiękną, pozytywną polaryzacją, dającą możliwość, kochani, wejścia w unię, w połączenie, w dogadanie, może to być miłość, no zdecydowanie pozytywne mamy tutaj odczucia. Natomiast znowu kolejna figura, mamy tu pazia mieczy, e, może być właśnie tą neutralną polaryzacją, jeżeli potraktujemy znowu tą kartę jako figurę, jako reprezentanta danej osoby, e, bez jakiegoś konkretnego przypisywania tutaj cech. Oczywiście paź mieczy może być też bardzo negatywną energią, jeżeli będzie przy negatywnych kartach i może być też pozytywną, jeżeli będzie w okolicach czy wokół, jeżeli będą pozytywne energie, prawda? Także tak, jeżeli chodzi o te neutralne karty, to tu nie ma się coś za bardzo przejmować tym, jeżeli nie jesteś w stanie ich wskazać, dlatego że najważniejsze są te polaryzacje pozytywna i negatywna, żeby łatwo Ci było odczytać, w którą stronę dane czytanko idzie. Weźmy sobie tu teraz konkretną sytuację. Zobaczmy, co nam tarocik podpowie. Pokaż nam jakąś sytuację. Okej, dziewięć mieczy się pojawiło. Czyli ktoś się czymś martwi, ktoś tu jest bardzo zestresowany. Zobaczmy teraz, co ta osoba powinna zrobić, prawda? Mhm. Osiem pentakli i tu jeszcze nam się chciała pokazać rycerz mieczy. Dobrze, nad tym się chwilkę zastanówmy. Ktoś tu się bardzo martwi, prawda? Ktoś tutaj ma bardzo dużo negatywnego postrzegania jakiejś sytuacji, może siebie. W związku z tym to jest takie jakby takie limbo, takie zablokowanie wokół jakichś negatywnych rzeczy, może wciąż jakaś myśl powraca, jakaś sytuacja, coś złego, coś, co się wydarzyło i to się generalnie dzieje w nas samych. Dziewięć mieczy to jest taka krzywda, którą sami sobie zadajemy poprzez non-stop odtwarzanie jakichś negatywnych kwestii. Czyli coś takiego się wydarzyło. Jaka jest podpowiedź rada? Jak ta osoba powinna postąpić? Jest podpowiedź, aby skupić się nad tym, co się wydarzyło, ale z perspektywy większego uziemienia. Czyli podejść do tego bardzo konkretnie. Zobaczcie, ten rycerz pokazuje, żeby jakby cofnąć się do przeszłości, troszeczkę popatrzeć w przeszłość w sposób aktywny bardzo, bo mamy rycerza, czyli to jest ogień, a także intelektualny na chłodno, bo mamy miecze, prawda? Czyli to jest nasz mental, nasz intelekt. Abyśmy spojrzeli na tą sytuację w bardzo przyziemny, konkretny sposób i popracowali nad nią, żeby odebrać tej sytuacji właśnie to, ten negatywizm.
prawda? Tak długo jak wierzymy, że coś było okropne i złe, tak długo to jest okropne i złe. Ale kiedy zrozumiemy, czy pozwolimy sobie na to myślenie, że to była jakaś lekcja życiowa, że dało nam to coś dobrego jednak, na przykład choćby z najgorszej sytuacji wyciągamy wnioski i uczymy się na przykład, co chcemy, żeby było w naszym życiu, a co wolimy odrzucić, czyli uczymy się naszych standardów, zmieniamy nasze standardy na wyższe, prawda? Odrzucając pewne sytuacje destrukcyjne, kwestie, które widzimy, że są dla nas właśnie jedynie do odrzucenia, do pozostawienia za nami. I to też jest wartość, kiedy zaczyna do nas docierać, jak chcemy, żeby nasze życie czy nasze relacje wyglądały, prawda? Oczywiście podpowiedź jest tutaj, aby nie blokować się na intelekcie i nie działać właśnie z tej impulsywnej e, strony czy perspektywy, prawda? Bo rycerz mieczy jest bardzo impulsywny. Jest to ktoś, kto mm, pracuje jakby w oparciu o swój intelekt, o swoje ego też i ponieważ ma mnóstwo ognia w sobie, działa bardzo często zbyt nerwowo, zbyt impulsywnie, jakby też blokując się właśnie na swój sposób na tym negatywnym, co się wydarzyło. Więc tu jest też ostrzeżenie, uważaj, żeby się tu nie zablokować, prawda? Trzeba nad tym popracować i spojrzeć na to w bardzo praktyczny, jakby realistyczny, uziemiony sposób. Przesuńmy sobie dalej te karty. Wiemy już mniej więcej, co tu trzeba robić. Trzeba popracować na pewno nad tym, przemyśleć to, ale też z innej perspektywy, spojrzeć na to w uziemiony bardziej sposób. Może tutaj jakaś osoba, bo pojawia nam się postać, figura, czyli może jakaś osoba jest w stanie rzucić jakby światło, zobaczcie na to, co się wydarzyło i pomóc nam inaczej nad tym popracować, inaczej do tego podejść. I teraz zobaczmy, weźmy sobie następną kartę, która będzie reprezentacją tego, co jako następne może się tutaj wydarzyć. Weźmy sobie na przykład dziewięć pentakli, czyli tutaj jest pokazane, że to idzie w bardzo dobrą stronę, bo jak popracujemy tutaj, prawda, mądrze, to mamy od ósemki pentakli do dziewiątki pentakli. Jest to polaryzacja pozytywna, zarówno osiem, jak i dziewięć pentakli. W związku z tym widzimy, że wszystko idzie w dobrym kierunku i będzie fajny rezultat końcowy, jeżeli we właściwy sposób popracujemy. Ale co gdyby zamiast na, na przykład tej dziewiątki pentakli e, okazało nam się, o zobaczcie, trójka mieczy.
Jeżeli ktoś tutaj, ta osoba skupi się na tym, na tej krzywdzie, na tym bólu, na tym negatywizmie, będzie wychodzić z pozycji ego, będzie wychodzić z pozycji bycia ofiarą, wówczas nie rozwiąże tej kwestii, natomiast jedynie co tu się zadzieje, to serduszko będzie zranione, serduszko będzie złamane, będzie ogromne rozczarowanie i będzie zablokowanie właśnie na tych negatywnych kwestiach. I to jest oczywiście, że negatywna polaryzacja, prawda? Dobra, zobaczmy sobie jeszcze jakąś, jakąś pozytywną i jakąś też jeszcze negatywną. Dobra, na razie mamy pazia pentakli. Pozytywna polaryzacja. Dlaczego? Ponieważ ta osoba, jest paź pentakli, spojrzała na tą całą sytuację, wyciągnęła wnioski z tego, co się wydarzyło i teraz stara się e, zrozumieć, poukładać sobie i tą teorię, prawda, która tutaj wyszła, e, zastosować w praktyce. E, Paź pentakli jest też energią, która stara się coś z tym konkretnie zrobić, czyli ta osoba będzie chciała jakoś zadziałać, może wejść w rozmowę z tą osobą, z którą tu się coś wydarzyło, żeby pewne kwestie wyjaśnić, żeby pójść w tym lepszym kierunku, prawda? Oczywiście paź pentakli jest bardzo pozytywną polaryzacją. Może to być też figura, ale tutaj chcieliśmy usłyszeć, co tutaj dalej się może wydarzyć. Natomiast gdyby się okazało, że jest to dziewięć buław, wówczas widać, że jest to ciężkie, trudne dla tej osoby, żeby spojrzeć na to z innej perspektywy. Boi się, żeby ta sytuacja się nie powtórzyła, obmurowuje tu się wokół siebie i nie bardzo chce dopuścić do siebie jakieś inne postrzeganie, inne myślenie, bardziej się skupia na tym, co się wydarzyło i traktuje to jako ogromny ciężar. Nie, nie bardzo tutaj widać, prawda, jakieś zakończenie tej sytuacji. Widać, że to będzie dłużej trwało, widać, że będzie trzeba dłużej nad tym popracować, żeby jakby wydobyć się z energii tej dziewiątki mieczy, prawda, i żeby pójść w lepszym kierunku. Weźmy sobie może jeszcze jakiś jeden przykład, żeby łatwiej Wam było, kochani, zrozumieć. Mamy kartę śmierci i odrodzenia. I teraz, kochani, tego rodzaju karty bardzo często sprawiają mm, trudność osobom, szczególnie początkującym w nauce tarota i w rozkładach, bo często ta karta jest postrzegana jako negatywna. Podczas gdy w moim postrzeganiu jest to bardzo piękna i pozytywna polaryzacja, ponieważ prowadzi do transformacji, do odrodzenia, do potężnej zmiany, do ogromnego przewartościowania i postrzeżenia swojego życia, danego tematu z zupełnie innej perspektywy. Jest to przepiękna energia. Natomiast oczywiście Ty możesz mieć inne odczucia i możesz zakwalifikować tą kartę do polaryzacji negatywnej. Natomiast jeżeli tak się dzieje w tego rodzaju e, karcie energii, zastanów się, dlaczego obawiasz się zmian. Jeżeli, e, jeżeli tego rodzaju kartę klasyfikujemy jako negatywną polaryzację, wówczas znaczy, że taka osoba obawia się tego, co ta karta ze sobą niesie, prawda? Tak samo jest na przykład z energią karty wieży, czy energią karty diabła. Tu warto się zastanowić, dlaczego i czego ja się boję i jak mogę z tym pracować. To jest tak tutaj dla osób, które chcą samorozwój, prawda, z tarotem sobie kontynuować, rozwijać. Tak, praca nad samorozwojem poprzez karty tarota, słuchajcie, też jest fantastyczna ścieżka, fantastyczna droga. I tak, i tutaj możemy naprawdę dużo dobrego dla siebie zrobić, pracując nad samorozwojem z kartami tarota. Dobrze, przejdźmy tutaj dalej, już analizując sobie, wracając do tego rozkładziku. Czyli cała ta sytuacja, cała tutaj ta praca, prawda, koncentracja na tym, postrzeganie bardziej uziemione, prowadzi, zobaczcie, do zmiany, do transformacji, prowadzi do odrodzenia, prowadzi do potężnego przewartościowania. Natomiast jednocześnie oczywiście, że może to być zakończenie danej relacji, ponieważ dana osoba na przykład potrafi wybaczyć, potrafi przepracować, ale jednocześnie może nie potrafi dłużej być z tą osobą blisko. Dlatego jest to taka energia właśnie nie do końca jasna tutaj, czy jest pozytywna, czy jest negatywna. Każda osoba będzie patrzeć na to inaczej. Wiadomo, że zakończenia niosą ze sobą też trudne emocje, dlatego tutaj tego rodzaju karta, karta śmierci będzie mieć przez Was na pewno no, więcej trzeba czasu jej poświęcić, żeby poczuć, prawda, jak ja czuję tą kartę i w danej sytuacji też będziemy to inaczej odbierać. Dobrze, odłóżmy sobie to, zobaczmy sobie, o, na przykład weźmy sobie jeszcze cztery buławy, zobaczcie. Tutaj jak najbardziej Jeżeli taka energia się pokazuje, jak to dalej będzie szło? Przepiękna równowaga, pogodzenie, relacja, jeżeli to jest romantyczna czy przyjacielska, odrodzona, silniejsza, czyli przez to, co się tu wydarzyło, przez to, że to zostało wyjaśnione, przedyskutowane, widać tutaj wzmocnienie tej energii, wzmocnienie tej relacji i bardzo piękna, pozytywna polaryzacja nam się pokazuje. Dokładnie tak. Dobrze, kochani, dajcie mi znać, dzisiaj już będziemy kończyć ten odcinek. Dajcie znać, co myślicie o tego rodzaju pracy z tarotem, kiedy właśnie trzeba pozwolić tej własnej intuicji na to, by podpowiedziała i popracować z tą własną intuicją. O, zobaczcie, jak nam się cudnie pokazuje. E, oczywiście mamy słoneczko i kartę śmierci i odrodzenia, czyli to jest jasność, klarowność, mądrość, wiedza, informacja, która prowadzi do zmiany, która prowadzi do pójścia w nowym kierunku, prawda? Czyli zobaczcie, to co tutaj pokazuję, pomaga zmienić, odmienić sposób postrzegania tarota i też nauki, prawda? Czy pracy z tarotem. Jak pięknie nam tarot popracował i pokazał. Tak, e, dokładnie. Jeśli chodzi o ten temat właśnie polaryzacji poszczególnych kart, zrobiłam już taki materiał na temat wielkich arkan. E, tak, polaryzacja pozytywna, negatywna. Także wrzucę Wam linka poniżej, bo nie pamiętam tytułu, żebyście sobie mogli znaleźć. Jeżeli byście chcieli tego rodzaju materiały właśnie z mojego postrzegania, e, jaka polaryzacja jest danej karty, na przykład dworów poszczególnych, dajcie znać, proszę, to też Wam nagram taki materiał albo materiały, żebyście mieli też, pamiętajcie, to jest wtedy tylko znowu moje postrzeganie, prawda? Żebyście mogli zobaczyć, jak ja postrzegam poszczególne polaryzacje. Oczywiście, jeżeli masz ochotę, zapraszam na kurs łączenia kart tarota, bo tam o tych polaryzacjach będziemy bardzo dużo mówić w kolejnych odcinkach podczas właśnie kolejnej analizy, kolejnych rozkładzików, kolejnego łączenia kart. Dajcie znać, jak, z jakimi kartami pracujecie, na jakim jesteście poziomie w tym momencie. Jeżeli macie ochotę, oczywiście napisać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Fantastycznie, że jesteście, kochani. Uwielbiam, że tak dużo osób się interesuje tarotem, zarówno oczywiście w temacie dywiniacji, jak i także samorozwoju. To jest cudowne. Dajcie znać, co jeszcze chcielibyście usłyszeć tutaj w kolejnych odcinkach. Zwróćcie uwagę, są na przykład też playlisty, gdzie mamy recenzję książek do nauki tarota, zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim. E, książki oczywiście, e, są recenzje też tarotów, oczywiście kart tarota już bardzo dużo mamy, także jeżeli macie ochotę też zobaczyć jakieś konkretne karty tarota w recenzji, a jeszcze ich nie było, albo jakąś konkretną książkę do nauki tarota, a też jeszcze jej nie było, sprawdzajcie proszę najpierw, czy, czy nie ma takiego materiału. E, mamy materiały podzielone na playlisty, także zachęcam do sprawdzenia. U góry są zakładeczki, różne playlisty właśnie. E, tak, super fantastycznie, że jesteście, że komentujecie, że się odzywacie, uwielbiam. Życzę każdemu z nas fantastycznej drogi właśnie z tarotem, z nauką tarota i, i tej przygody niezwykłej, bo jest to niesamowita przygoda, e, kiedy możemy się rozwijać właśnie dzięki kartom tarota, dzięki tej energii, dzięki tej wiedzy. Cudownie, że tu jesteście ze mną, że razem e, idziemy tą, w tą podróż, wymieniamy się tematami, informacjami i oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają e, tutaj co piątek naukę tarota, a są ze mną właśnie na kursie łączenia kart tarota. Pozdrawiam, kochani, i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.